Cześć! Czy wiecie, że przy obecnym zużyciu surowców już w dwa tysiące pięćdziesiątym roku potrzebowalibyśmy trzech planet, żeby funkcjonować w taki sam sposób jak teraz? Jako przyszli pracownicy i pracownice, czy przedsiębiorcy i przedsiębiorczynie możecie aktywnie działać dla naszej planety. Pokażemy Wam, w jaki sposób biznes może być zrównoważony i ekologiczny. Dotychczas gospodarka funkcjonowała według modelu linearnego, który polegał na wytworzeniu produktu, jego użytkowaniu, a po zużyciu po prostu wyrzuceniu. Takie działanie wyczerpuje naturalne zasoby i niszczy ziemię. Alternatywą jest gospodarka obiegu zamkniętego, w której wytworzony produkt pozostaje w użyciu maksymalnie długi czas. Jakie są korzyści? Redukcja zużycia surowców, prądu, wody, zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych i pozytywny wpływ na klimat, oszczędność czasu i pieniędzy przez przedsiębiorców. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Weźmy przykład firmy Canon. W ramach wdrażania gospodarki obiegu zamkniętego Canon już na etapie projektowania myśli o tym, jak ograniczać zużycie surowca przy produkcji i jak recyklingować oraz ponownie wykorzystywać materiały. Dzięki temu, że tworzy mniejsze i lżejsze produkty, zmniejsza koszt opakowań i transportu. Ponadto Canon produkuje nowe modele ze zużytych urządzeń. Recyklingowane są również tonery, są myte i poddane konserwacji. Producent oszczędza na wydobyciu surowców, bo nie produkuje od zera, tylko wykorzystuje istniejące już komponenty urządzeń. Zastanówmy się, co Wy możecie zrobić w swoim miejscu pracy na obecnym etapie, żeby być bardziej efektywnymi i ekologicznymi. Pierwszy ważny krok to opracowanie strategii działania Waszej firmy. Pamiętajcie, kluczowe na tym etapie jest redukowanie ilości powstających odpadów. Zastanówcie się, co jest Waszym głównym produktem lub usługą i jak możecie sprawić, żeby dać im nowe życie. Przykład? Jeżeli oferujecie usługi cateringowe, możecie, tak jak firma Wilisz, która sprzedaje lody, zaproponować klientom odsyłanie zużytych opakowań w zamian za zniżkę na kolejne zamówienie. Zwrócone opakowania możecie wykorzystać do realizacji kolejnych zamówień. A jakie macie pomysły, które moglibyście wykorzystać w Waszym przyszłym zawodzie?
Ciągłe kupowanie nowych produktów przynosi dużą szkodę środowisku, dlatego warto zastanowić się, czy w ogóle jest konieczne wytwarzanie aż tylu nowych rzeczy. Gospodarka obiegu zamkniętego proponuje zamianę produktu na usługę. Istotą tej idei jest wynajęcie produktu lub opłata za jego użytkowanie, a nie jego ponowne kupowanie i posiadanie. Jak to miałoby wyglądać? Na przykład holenderska firma wprowadziła na rynek opakowania wielokrotnego użytku do wykorzystania w przesyłkach internetowych. Usługa polega na wypożyczeniu opakowań klientom, którzy zwracają je firmie po skorzystaniu z nich. Innym przykładem jest carpooling, rozwiązanie coraz częściej stosowane przez firmy. Z samochodu służbowego korzysta nie jeden, a wielu pracowników. Firma zmniejsza flotę samochodów, a tym samym koszty jej utrzymania. Jest taniej i bardziej ekologicznie. A może w swojej pracy moglibyście korzystać z podobnych rozwiązań? Na przykład kosmetyczka może wypożyczyć sprzęt do salonu. Korzyści to na przykład brak wysokich kosztów zakupu drogiego sprzętu, certyfikowane szkolenia z jego obsługi, serwisowanie i stały dostęp do najnowocześniejszych i profesjonalnych urządzeń. Podobnie sytuacja przedstawia się w innych sektorach. Na koniec zastanówmy się, jak wykorzystać zużyte produkty i materiały do tworzenia nowych wyrobów. Jedna ze szwedzkich firm odzyskuje panele z monitorów L C D i wysyła je do producenta, który produkuje z nich nowe telewizory. Dzięki temu część urządzeń pozostaje w obiegu zamiast zalegać na składowiskach śmieci. Jedna z polskich firm korzysta ze zużytych części samochodu, takich jak tłumiki, poduszki powietrzne czy tarcze hamulcowe i uwaga, uwaga, tworzy z nich niepowtarzalne meble. W ten sposób łączą się proekologiczna postawa z korzyściami finansowymi w postaci generowania zysku. Pomyślcie, czy to, co dla Was jest już bezużyteczne, może przydać się komuś innemu? Pamiętajcie, że najważniejszy jest pierwszy krok, czyli etap projektowania. To wtedy trzeba dokładnie przemyśleć plan działania i stworzyć strategię. Dzięki temu Wasz biznes będzie nie tylko równie albo bardziej dochodowy, ale też przyczyni się do ochrony klimatu. Powodzenia!